Premier Włoch Giorgia Meloni była w niedzielę gospodarzem transatlantyckich rozmów wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych J.D. Vance'a i przewodniczącej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen w Rzymie. Spotkanie miało pomóc w postępie rozmów handlowych między Stanami Zjednoczonymi i Unią Europejską. Vance nazwał Europę ważnym sojusznikiem mimo, jak stwierdził, różnicy zdań.
Europe is an important ally of the United States. The individual countries within Europe are important allies of the United States. But of course, we have some disagreements, as friends sometimes do, on issues like trade.
Tymczasem Ursula von der Leyen wyraziła nadzieję, że rozmowy mogą oznaczać nowy początek w stosunkach transatlantyckich. Podkreśliła znaczące partnerstwo handlowe między obiema stronami, nazywając je największymi stosunkami handlowymi na świecie.